Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj kochani moi przychodzę do Was z małym drapingiem za dwadzieścia dziewięć złotych. Postanowiłam zrobić sobie dogrywkę tego Ekstremalne siedem. No ale wzięłam tylko jedną, dlatego że no to jest zdrapka po dwadzieścia złotych, więc no, no szkoda po prostu mi pieniędzy na pustaki. E, poza tym wiecie, jak ostatnio u mnie wygląda, że poza kanałem wchodzą mi zdrapki bardzo ładnie, że mam, mam różne fajne wygrane, a, a na kanale no jak jest, tak jest. Sami dobrze widzicie. E, I tak kochani, standardowo poproszę Was o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy. To wiecie, że to pomaga, to jest bardzo miłe, także, także bardzo, bardzo chętnie to widzę. Staram się jak najszybciej odpisywać, zresztą to wiecie. I tak jeszcze słowem wstępu, kochani moi, pamiętacie ci, którzy są ze mną od początku, że miałam na początku incydent z hejterami przy okazji mojego pierwszego konkursu. To był konkurs na sto subskrypcji. Był hejt. Szybko się ukrócił. Wystarczyło zgłosić po prostu komentarze jako spam i, i się skończyło. No i teraz ogłosiłam kolejny konkurs na moje urodziny. I znowu zaczęło się to samo. Jest problem, jest osoba, która ewidentnie zazdrości, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Niektóre kanały, kilka kanałów po prostu wie, o kogo mi chodzi, bo, bo konsultowałam się. No jest to osoba, która ewidentnie ma do mnie problem. Zaczęła mi zgłaszać filmiki z wygranymi u Was w konkursach, że wyłudzam te paczki, że mnie nie stać, że po co mi reklamy, skoro nie zarabiam jeszcze na reklamach. Tak, bo nie zarabiam, bo mam za mało subskrypcji. To zresztą dobrze wiecie, że to od tysiąca subskrypcji w górę dopiero się zarabiam. Ja mam niecałe czterysta trzydzieści osób, jak ostatnio sprawdzałam. No ale nie w tym rzecz. Chciałabym raz na zawsze oficjalnie na tym filmiku wyjaśnić wszystkim, że mnie naprawdę takie rzeczy nie ruszają. Mi jest przykro, że muszą to czytać moi widzowie, czyli wy. Bo ja nie zawsze jestem w stanie zareagować od razu na takie komentarze i je od razu zgłosić, usunąć. I wiem, że część z Was pewnie te komentarze będzie widzieć, zanim ja na to zareaguję. Tylko dlatego jest mi przykro, bo mnie to nie rusza, naprawdę. A jeżeli ta osoba, bo wiem, że ona mnie ogląda, nie subskrybuje, ale ogląda mój kanał i ma wielkie ale, e, powiem krótko. Jeżeli ktoś naprawdę ma aż tak silny ból dupy, zgłoście się do mnie, mój mail jest podany. Naprawdę, na jednym ze sklepów internetowych jest coś takiego fajnego, jak maść na ból dupy. Ja wam to kupię, ja wam to wyślę, kochani. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, zawsze może przestać mnie subskrybować, oglądać. Ja naprawdę nikogo nie namawiam.
A jeszcze, żeby bardziej podkręcić to wszystko i bardziej wkurzyć osoby, które mnie nie lubią tylko dlatego, że jestem, że drapię, że mam subskrypcję. E, za niedługo, kochani, ogłoszę kolejny konkurs. Tylko tym razem będzie to konkurs na Tipply. Ale taka mała zapowiedź. Dobra, koniec ogłoszeń parafialnych, bo już pewnie wy się znudziliście, bo wiem, że mam osoby przy sobie, które naprawdę mnie lubią, naprawdę lubią oglądać moje drapania. Są ze mną cały czas, czy piszą, czy nie, ja widzę, kochani, widzę, kto, kto jest, widzę, ile jest lajków, ile jest wyświetleń. Jest bardzo dużo osób, które oglądają, a nie subskrybują, bo w statystykach można to zobaczyć. Osoby subskrybujące mój kanał to jest zaledwie dwadzieścia parę procent, niecałe trzydzieści procent osób, które mnie oglądają, mnie subskrybują, więc siedemdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, jeszcze nie wcisnęły tego czerwonego guziczka. Proszę o to, bo im szybciej uzbieramy ten tysiąc, to ja też będę robiła te filmiki bogatsze, tak? Może to nie są duże pieniądze z reklam, ale zawsze. Zawsze będzie dodatkowe parę groszy na kolejne zdrapki, na więcej zdrapek. Dobra, kończę gadać, bo się rozgadałam jak zawsze. Kochani, ekstremalne siedem mamy z numerkiem piątym. Do tego mamy szczęśliwe linie z numerkiem siedemdziesiątym piątym, owocóweczkę z numerkiem czterdziestym dziewiątym i krzyżóweczkę z numerkiem sześćdziesiątym siódmym. I może zaczniemy sobie od tej premierki ostatniej. Zobaczymy, czy tym razem chociaż zwrocik będzie, bo poprzednio to była katastrofa. Chociaż na poprzednio to bardziej zależało mi na przedstawieniu Wam nagród. Pamiętajcie, że zmieniłam zasady, są trzy nagrody. E, dlatego, że będzie inny zestaw zdrapek. W tej samej kwocie, ale będzie inny, bo tamte niestety uległy uszkodzeniu. No nie dało się z nimi nic zrobić, nawet nie mogłam zdrapać tego elementu samego kodu, żeby można było sprawdzić, czy tam coś było, więc no, no niestety kupiłam nowy zestaw, jest za tą samą kwotę, także tutaj się nie martwcie, ten kto dobrze trafił, bo jest już osoba, osoby, nie będę mówiła ile, ale już są dobre trafienia, więc tutaj spokojnie nie zmieniłam kwoty, broń Boże, zakupu zdrapek, no a to co w środku to wiadomo, to wie tylko lotto, więc tutaj nikt nie będzie poszkodowany, ale żeby nie było, dorzucam jeszcze jedną taką samą nagrodę, tak samo te zdrapeczki za trzydzieści złotych, także jedna nagroda będzie dla osoby, która dobrze wytypuje wkład, druga nagroda będzie dla osoby, która dobrze wytypuje, bądź będzie najbliżej tego, ile uda mi się w nich wydrapać. I trzecia będzie ogólnie spośród wszystkich osób biorących udział. Oczywiście oprócz tych dwóch wygranych, czyli jak jest teraz prawie pięćdziesiąt osób, które biorą udział w konkursie, no to te dwie osoby odejdą, to będzie czterdzieści osiem losów, tak? Żeby nie było takiej sytuacji, bo może się tak zdarzyć, to jest ciężkie, ale jednak może się tak zdarzyć, że wylosuję na przykład osobę, w, tej, w tym ogólnym losowaniu wylosuję osobę, która już wygrała paczuszkę na przykład za poprawnie wytypowany wkład. Żeby nie było takiej sytuacji, po prostu te dwie osoby, które już wygrają te paczuszki za wkład, wykład, no to automatycznie te dwie osoby odpisuję, te osoby już nie biorą udziału w trzecim losowaniu W trzecim losowaniu biorą osoby wszystkie, które biorą udział. Nieważne, czy dobrze wytypują, czy nie, które wzięły udział, wszystkie będą brały e, udział w losowaniu na trzecią paczuszkę. Dobra, tutaj dla przypomnienia, kochani, w tym ekstremalnym siedem szukamy pliku, siódemki, która będzie mnożyć razy dwa, albo złota, która będzie mnożyć razy pięć. Wszystko mile widziane, najchętniej złoto. No i zobaczymy. I my tu mamy awokado, palmę, kwiata, biedronkę, słońce, piłkę, pierścionek, melon, podkowa, narty, trofeum, diamenty, chmury, świnka, zegar, korona, gwiazda, kolejnym pustakiem wieje, kochani. Cytryna, oj, nie polubimy się z tą zdrapką. Ananas, perła, auto, wiśnie, oj, nie polubię cię, kochana. Kawa, rower i portfel. Więc jest kolejny pustak. Niestety, ale ta żabka, ta zdrapka będzie rzadko u mnie, oj, bardzo rzadko. D H E kontrolne, dlatego że ona mnie nie lubi. I ja też jej nie polubiłam. Także o tej zapominamy i weźmiemy sobie te maluszki. Zobaczymy, może tutaj coś się trafi, żeby całkowitego zera nie było, bo oczywiście są zarzuty. No, ale mniejsza o to. Mnie naprawdę to nie rusza, uwierzcie mi. Ja już przeszłam w swoim życiu etap, w którym zmierzyłam się z hejtem, nienawiścią, jeszcze za dziecka w szkole. Więc uwierzcie mi, mnie już naprawdę to nie rusza. Znam swoją wartość, wiem, że jestem wartościowym człowiekiem. Mam pełno osób wokół siebie, które naprawdę mnie lubią za to, jaka jestem, bo jestem w prawdziwym życiu jestem bezpośrednia. Uwierzcie mi, ja nie owijam w bawełnę. Jeżeli coś mi nie pasuje, mówię to od razu. Mnie się nie da coś pośrodku. Mnie się albo lubi, albo się mnie nienawidzi. Taka jestem i tego nie zmienię, nie mam zamiaru zmieniać, bo mi to pasuje po prostu. Nie ma nic pomiędzy. Są osoby, które mnie kochają. Ja też je bardzo kocham. I są osoby, które mnie nienawidzą. I to w sumie one mają problem, nie ja. Także mnie takie hejty naprawdę nie ruszają. Możecie sobie zgłaszać moje filmiki, jeżeli coś wam nie pasuje. Proszę bardzo, YouTube to sprawdzi. Tylko że skoro ja wiem, że nie zrobiłam nic złego, broń Boże, nic od was nie wyłudzam, Bo mogą to potwierdzić osoby, które się ze mną kontaktowały, czy to przez Facebooka, czy to przez maila. Osoby, które chcą mi wysłać paczki na urodziny. Ja prosiłam, żeby tego nie robić, bo ja naprawdę tego nie potrzebuję. Wystarczą mi naprawdę życzenia gdzieś w komentarzu pod filmikiem, na chwilkę, żeby wejść na live'a, który będzie dwudziestego ósmego. Ja go jeszcze prędzej oczywiście zapowiem, on będzie zaplanowany. Naprawdę, nie musicie mi nic wysyłać, kochani, mi wystarczy, że jesteście. A to, że wygrywam w konkursach, no zdarzyło się, no trafiło się ślepej kurze ziarno, no co ja poradzę. Też byłam bardzo zdziwiona, że w tylu konkursach jeden po drugim praktycznie wygrywałam cały czas. Byłam przeszczęśliwa, nie powiem, że nie, ale też byłam bardzo zdziwiona, bo przecież to <laughs> nigdzie nie jest ustawiane, to jest po prostu losowanie. Kwestia losu. Udało się, trafiłam. Super, fajnie, cieszę się, miałam fajne filmiki dla Was. Są powstawiane, bo naprawdę były świetne. A co do reszty, no, jeżeli naprawdę kogoś to tak boli, ja nikogo nie zmuszam, żeby ze mną był. Uwierzcie mi. Bo nawet jeżeli miałby mi zostać jeden widz, jedna osoba, ale wierna, która będzie przychodzić, oglądać, będzie zostawiać tą łapeczkę i chociaż ja bym miała mieć jednego lajka i jeden komentarz pod filmikiem, to ja to będę robić. Dla tej osoby, która ze mną będzie. Więc naprawdę tutaj ta osoba, która jawnie mi napisała, bo tak zaczęła mnie też stalkować na Facebooku, bo to już podchodzi pod stalking, to już nie jest zwykły hejt, bo pisząc do mnie na YouTubie, na Facebooku, to już jest stalking. Mnie to naprawdę nie rusza. Ale ta, ta osoba jawnie mi napisała, że ona chce doprowadzić do tego, żebym ja zamknęła kanał. To napisałam krótko. Wybij to sobie z głowy. Bo nawet jeżeli zostanie mi tylko jeden widz, ale wierny widz, to ja dla niego będę nagrywać te filmiki i będę je wrzucać. Bo ja i tak sama płacę sobie za te zdrapki. Tak, no bo nie zarabiam na reklamach. Od nikogo nic nie wyłudzam. Zresztą to dobrze wiecie. Więc to... No po prostu ludzi to boli. Przykro mi jest bardzo, że osoba, która ma otworzony kanał od czterech lat, ma zaledwie czterdzieści parę subskrypcji i dwa filmiki. Tu mamy pustaczka, kochani. T Q. No po prostu mi zazdrości. Weźmiemy teraz owocóweczkę. Bo tak, tak jest przynajmniej w moim mniemaniu, że ona mi zazdrości, bo jestem z wami niedługo. Raptem dwa miesiące. Dwa czy trzy. I już jest ponad czterysta osób, tak? Więc no, no to jest ewidentnie zazdrość. I jest mi przykro, jest mi smutno naprawdę. Dlatego, że no ta osoba też jest w jakiś sposób poszkodowana, tak? Ale to nie jest moją winą, kochani.
Jeżeli kogoś boli, tak jak mówiłam, może się skontaktować ze mną na maila. Proszę bardzo. O, dobra, skupiamy się na zdrapkach, bo już się rozgadałam, jak zwykle, już Wam uszy więdną. Jak ktoś nie może mnie słuchać, proszę wyciszyć albo w ogóle nie wchodzić. Mi na tym nie zależy, bo mi wystarczy, że ja mam Was, moich wiernych widzów, którzy naprawdę lubią tu wchodzić, lubią oglądać. Zawsze wesprą dobrym słowem, a reszta to niech robi sobie co chce. Dobra, teraz szukamy kiwi. Tu jest kiwi i tu jest kiwi. Borówka. Tu mamy boróweczki. Tutaj. Dobra. Dalej mamy figę. Tutaj, tutaj i tutaj. Winogron. Tu i tu. Dalej jest karambola. Tutaj, tutaj, tutaj i tu. I jeszcze tutaj dwie. Teraz arbuz. Tu, tu i tu. I cytrynka. I cytrynka nam, kochani, nic niestety nie zrobi. Wszystko mamy poblokowane. Także tutaj owocóweczka też jest pustakiem. D P. I ostatnia już na dzisiaj. Szczęśliwe linie. No i zobaczymy, może w tych liniach coś tutaj się trafi. Mm, tu, klucz. Tutaj jest kluczyk i tutaj są jeszcze dwa. Teraz mamy pomarańcze. Nie ma. Jabłuszko. Tu jest jabłuszko. Tutaj i jeszcze tu trzecie. Gwiazdeczka. Tu. I tylko raz. Teraz serce. Serduszko dla Was, moich wiernych, kochanych widzów. Uwielbiam Was, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Garnek jest tutaj. I tutaj. Dobra. Teraz mamy pik. Tu jest pik. Ok. Dzwon. Nie ma. Biedronka. Tu jest kropeczka i tu jest kropeczka. Dobra, więcej nie widzę. Ananas. Tutaj też jeszcze nam winogron brakuje. No, czy te linie uratują honor, chociaż mały zwrocik będzie. Jak myślicie? Diament nie ma. No to teraz cytryna. Tutaj jest i tutaj jest. No to podkowa może, winogron, wiśnie. A mamy trefl. Tutaj, tutaj i już. Teraz śliwka. Tutaj Słoń. Tu jest słoń. Truskawka. Tu jest truskawka i tu jest truskawka i jeszcze tu jest truskawka. Banan. Brak. Słoneczko. Tu jest słoneczko. Teraz mamy sakwę. Brak. Gruszka. Tu jest gruszka. Arbuz. To chyba będzie pustakowo dzisiaj znowu. I księżyc tu i tu. Także tutaj mamy wszystkie, kochani, pustaczki niestety. Ale ja się tym kompletnie nie przejmuję. Dlatego, że jesteście ze mną i w końcu jeszcze coś fajnego trafimy. To naprawdę to są tylko zdrapki, tutaj nie ma się czym przejmować. To jest hobby jak każde inne. Wiadomo, drogie, ale tylko hobby. Raz się trafi, raz nie. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście. Buziaczki ogromne przesyłam. Miłej jeszcze niedzieli życzę. No i widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa, pa, pa.